Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Maria, siostra Łazarza, przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.
Świętowanie tego dzisiejszego dnia rozciąga się między takimi trzema kamieniami. Kamień ołtarza, kamień nagrobny i kamień dzisiejszej Ewangelii. Kamień, który Maria i Marta odsunęły od grobu. Co mówi do nas kamień? Oczywiście, gdyby przyłożyć ucho do kamienia, to nic nie usłyszymy. A jednak kamień mówi. Mówi o czymś trwałym, niezmiennym, o czymś fundamentalnym. Przemawia do nas ta lita skała, e, mówiąc o tym, że czas e, nie jest silniejszy od niej, tak by chciała powiedzieć ta skała, że jestem mocna. Kamień ołtarza to jest ten kamień węgielny, na którym zbudowany jest Kościół. To jest ten kamień, który jest podpisany imieniem Jezusa. To jest znak, że Jezus jest z nami obecny. Jezus, na którym zbudowana jest cała nasza wspólnota. Na tej ofierze, którą On dokonał, składając swoje ciało i krew za życie świata. Twoje, moje, twoich dzieci, twoich rodziców. To jest kamień, który jest dla nas fundamentem, na którym budujemy nasze, nasze życie. To jest kamień, który mnie zaprasza do tego, bym sobie zadał też pytanie, czy jest coś kamiennego w moim, w moim życiu, coś tak fundamentalnego, że się nie zmienia. Mogę się o to oprzeć i na tym zbudować całe swoje życie. Kamień ołtarza proponuje: weź mnie, weź mnie, na mnie zbuduj swoje życie. Spraw, żeby, żeby w twoim życiu najbardziej pewną prawdą było to, że Jezus umarł za ciebie, zmartwychwstał i grzech już nie ma mocy. Miłość od nich, nikt już ci nie odłączy od miłości Boga, która jest w Chrystusie. Wiemy, jak to jest, że jako dzieci dorastamy w rodzinach i, i na przykład budujemy nasze życie w oparciu o to, co mówią rodzice. Gdy nas kochają, wszystko jest fajnie, życie nam się układa, ale gdy nagle jeden z rodziców umiera albo rodzice się rozwodzą, nagle coś pęka w tym kamieniu. Się okazuje, że na tym się nie da, na rodzicach się nie da zbudować. Choćby byli najwspanialszymi ludźmi, w jakimś momencie odkrywam, że są też grzesznikami. Na rodzicach się nie da zbudować trwałej przyszłości.
I, i widzimy wiele, wiele takich wspaniałych dzieci, które w momencie, gdy nagle rodzice postanowili ze sobą się rozejść, serca tych dzieci się kruszą, pękają, życie rozpada się. Może też być tak, że ktoś buduje swoje życie na takim fundamencie miłości małżeńskiej. Że to jest dla niego coś tak pięknego i trwałego, że to na tym się zbuduje. Wracam do kochającej żony, kochającego męża i to jest ten mój fundament, na którym stawiam całą swoją przyszłość. Mój mąż, moje dzieci. Ale widziałem już takie historie, kiedy stałem przy ołtarzu, odprawiałem mszę świętą, a przed ołtarzem stała trumna dwudziestoośmioletniej kobiety. Obok trumny młody mężczyzna i dwójka malutkich dzieci. Mężczyzna stał z twarzą jak kamień, jak głaz. I tylko z tej twarzy mogłem czytać tylko, tylko jedno. Fundamentalny bunt. I kto go potępi? Kto potrafi powiedzieć mu, słuchaj, to nie jest tak, Pan Bóg cię kocha? No nie. Jeżeli ktoś doświadcza tak, głęby, tak głębokiego złamania wewnętrznego, to i życie nagle się wali, wszystko się wali, bo zawalił się mój dom mojego szczęścia. Więc dlatego dzisiaj ołtarz, kamień tego ołtarza proponuje mi coś jeszcze trwalszego niż najpiękniejsza miłość małżeńska. Jest coś jeszcze głębszego. Jest ta miłość, którą Bóg ciebie ukochał w Chrystusie, który został ukrzyżowany, abyś ty nie umierał, aby twoja żona, która umarła, aby ożyła, byście mogli w wieczności się spotkać i całą wieczność cieszyć się życiem nieprzemijającym. Jest ten plan Boga, by śmierć została pokonana przez śmierć życia wcielonego. Życie stało się ciałem i umarło. Umarło, abyś, aby, aby, aby to życie weszło w śmierć, aby to, co umarło, mogło ożyć. I tak się właśnie stało z Jezusem Chrystusem. Ten, który prawdziwie umarł, prawdziwie powrócił do życia w nowy sposób. W taki sposób, który śmierć już nigdy nie będzie miała nic do powiedzenia.
Także ten kamień ołtarzowy to jest ten kamień, który pierwszy do nas dzisiaj przemawia, który mówi: zbuduj na mnie. Zbuduj na mnie. Ta ofiara się dokonała, ona się nie zmieni. Nie zmieni się to, że Bóg ukochał ciebie i pokonał śmierć, zmartwychwstał. Będziemy dzisiaj na cmentarzach, tam jest ten drugi kamień płyty nagrobnej. Może nawet czasem warto go dotknąć całą dłonią, poczuć jego zimno, poczuć, co mówi ten kamień do mnie. To też jest ważny kamień. Już od starożytności ludzie ustawiali kamienie na nagrobkach, wypisywali na tych kamieniach różne ważne rzeczy, dekorowali je. To wszystko miało mówić o tym człowieku, który spoczywa. Ale nie tylko, ludzie czasem stawiali kamienie, żeby coś upamiętnić. Tak na przykład było z Jozuem, który pod Terebintem ustawił kamień, wobec którego cały Izrael odnowił przymierze z Bogiem. Powiedział: Bogu będziemy służyć, nie bożkom. Ten kamień miał pamiętać. Z jednej strony miał, miał pokazywać, tak, dokonało się przymierze, wybraliśmy Boga, ale też miał mówić o przyszłości, że jeśli będziemy szli z Bogiem, Jego błogosławieństwo będzie szło z nami, ale jeśli od Niego odejdziemy, czeka nas katastrofa. I ludzie takie kamienie też ustawiali, kamienie ku pamięci, kamienie, które coś miały bardzo ważnego symbolizować i były jakimś punktem odniesienia dla całej historii. Więc ten kamień na, na grobie, na którym są wyryte imiona naszych zmarłych, daty urodzenia, śmierci, ten kamień też nam pokazuje coś bardzo fundamentalnego, że życie na ziemi w taki sposób się kończy, że czas mamy ograniczony. I ten kamień cmentarny do nas prorokuje. Pamiętaj o życiu, pamiętaj, że żyjesz, a póki żyjesz, wszystko może w twoim życiu się przemienić, wszystko może zostać przebóstwione łaską Bożą, wszystko może się odmienić. Ten kamień z cmentarza prorokuje, mówiąc: żyj dobrze, pojednaj się ze swoimi bliskimi, póki jeszcze masz czas. Nie chowaj w sercu urazy, bo życie jest zbyt krótkie, żeby je zmarnować na pielęgnowanie w sobie tego bólu, kiedy można ten ból złączyć z bólem ukrzyżowanego Chrystusa i oddać Mu go i przyjąć od Niego nowe życie. Życie, w którym mogę błogosławić moich nieprzyjaciół, bo jestem uwolniony.
Więc jest jeszcze ten trzeci kamień, kamień dzisiejszej Ewangelii, którym Marta odsunęła od grobu. Kamień, który, który chce nam powiedzieć, wszystko się skończyło. Wejście do grobu zostało zamknięte kamieniem i to zamknięcie kamieniem mówi, tu jest koniec, wszystko się skończyło. I to, co dzisiaj mówi Jezus, odsuńcie kamień, to, to jest coś niezwykłego. To Jezus mówi tak. To, co było w twoim życiu fundamentalne, czyli wiara w to, że śmierć kończy wszystko, odsuń to. Ale jak mam odsunąć? Przecież zawsze było tak, że, że śmierć kończy wszystko. To dlaczego mam odsuwać kamień? Bo ja jestem kamieniem węgielnym. Bo ja jestem życiem i zmartwychwstaniem. I każdy, kto w to uwierzy, dla, dla niego kamień nagrobny, kamień, który zamyka grób, nie będzie już ostatnią rzeczą w jego historii. Czyli widzimy Jezusa, który słow, mocem, mocą słowa wydobywa Łazarza z przepaści śmierci. Więc czasem taki kamień symbolizuje pewne kłamstwo. Kłamstwo, że nic już się w twoim życiu nie zmieni, że już wszystko się skończyło, że już nie ma nadziei. I czasem ludzie są przygnieceni takim kamieniem, który jest jednak kłamstwem, bo jest ktoś, kto jest potężniejszy od tego kamienia. I kamień grobu Jezusa również został odsunięty w dniu zmartwychwstania. Kamień, który wydawał się za ciężki dla niewiast, a jednak został odsunięty. Pan Bóg przychodzi ze słowem nadziei, który mówi: ja mam moc wszystko zmienić. Ja mam moc wskrzesić umarłych. Ja mam moc podnieść ciebie z grzechu. Ja mam moc pojednać ciebie z braćmi. Ja mam moc wrócić ci radość życia, bo ja jestem zmartwychwstanie i życie. Tylko dzisiaj, kiedy, kiedy między tymi kamieniami będziemy przechodzić, kamieniem ołtarza, kamieniem nagrobnym i tym kamieniem dzisiejszej Ewangelii, dzisiaj zadajmy sobie właśnie to pytanie, na jakim kamieniu chcę zbudować moje życie?
Wybierzmy Chrystusa, który dla nas umarł i zmartwychwstał. I w Nim otwiera się ta nadzieja odnalezienia się w radości, miłości, światłości, która już się nie kończy. Amen. Wierzę w jednego.